Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie.
Witamy serdecznie w programie Spotkania z Wiarą. Dzisiaj moim gościem jest ojciec Grzegorz Kuraś, dominikanin, jak widać po stroju, z Lublina, znaczy z Tarnobrzega, ale aktualnie w Lublinie.
Dokładnie. Ale obecnie w Lublinie, tak, aktualnie.
I Grzegorz, jesteś biblistą, też specjalistą od Pisma.
Od Pisma Świętego, a szczególnie od Apokalipsy, bo to jest moja taka ulubiona księga.
To myślę, że się spotkamy może jeszcze z Apokalipsą w przyszłości.
Ja bardzo chętnie o Apokalipsie to bardzo lubię opowiadać.
Ale no, trochę może związek jest z Apokalipsą w tym przeżywaniu tej niedzieli, która przed nami, Niedziela Chrystusa Króla.
Mhm.
Rozważać możemy różne teksty, ale wybrałeś, abyśmy pochylili się nad listem do Kolosan. To jest drugie czytanie i posłuchajmy tego tekstu.
Mhm.
To jest pierwszy rozdział i wersety od 12 do 20. Dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to co w niebiosach, i to co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą. Przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża.
Amen. Mhm.
Głęboki tekst, myślę, że często pomijany w przeżywaniu tej uroczystości.
Pewnie.
Raczej się kaznodzieje skupiają na Ewangelii, o ile w ogóle, nie?
Na Ewangelii najczęściej.
Bo to też jest ciekawe, że chyba nie za często głosi się homilie, a raczej takie kazania z takimi czasem truizmami, że Chrystus jest królem.
Jest królem, oczywiście, wszyscy się zgadzamy, że króluje, tak więc.
Zresztą chyba tak jest, że takie skojarzenia z pewnym obrazem Chrystusa Pantokratora, albo nawet z takim innym jeszcze obrazem Chrystusa w koronach, takich tiarach potrójnych.
Aha.
Jest takie nawet dążenie, takie ruchy oddolne, pewnie może bardziej jakiś grup, żeby Chrystusa obwołać takim królem nie metaforycznym, tylko takim realnym, nie?
Mhm, dosłownie takim, że on ma Być tym, który rządzi, jest władcą.
Mhm.
Chociaż dzisiaj my chyba to królowanie tak rozumiemy, myślę bardziej z historii, jak się uczymy o królach Polski i to chyba tak przekładamy, tak wydaje mi się, jeden do jeden z takiego właśnie króla Polski.
Mhm.
Chrystus tak ma królować w podobny sposób, że ma właśnie zaprowadzić rządy, że ma wydawać sprawiedliwe prawa, wyroki.
Mhm.
Więc tak myślę. Znaczy ja tak, znaczy tak myślę, że tak jest, natomiast ja tak nie myślę o Chrystusie Królu. O.
Zresztą to czytanie nam trochę chyba przychodzi z pomocą, na czym to królowanie ma polegać. Ewangelia może też trochę bardziej, bo tam jest królowanie z krzyża akurat tej niedzieli.
Mhm.
Natomiast to słowo z Kolosan no chyba też bardzo wiele nam mówi.
To znaczy, ja w tym tekście, po pierwsze, to tutaj widzę Pawła, który najpierw, i tak jak myślę, to znamy z historii, święty Paweł najpierw prześladował chrześcijan, był w 100% przekonany, że robi bardzo dobrze, że oddaje sprawiedliwość Bogu, prześladując chrześcijan i na drodze do Damaszku spotyka Chrystusa i od tego momentu coś się zmienia w Pawle. Znaczy on zachowuje swój taki zapał, jaki miał, kiedy był faryzeuszem. On to zachowuje. Całą tą wiedzę, zdolność rozumienia Pisma przemienia przez Chrystusa. I w tym tekście, to jest niesamowite, wybrzmiewa dla mnie taka wielka fascynacja Chrystusem. Znaczy Paweł jest autentycznie wpatrzony w Chrystusa, zakochany w nim i on wszystko widzi przez niego. Paweł też jest, on też zna sztukę retoryki, on jest dobrym retorem, on wie, jak przemawiać i tutaj w tym liście, w tym fragmencie, który słyszeliśmy, jest taki ciekawy zabieg retoryczny, który Paweł robi. Ponieważ on mówi tak, że ja nie mam wersetów, to nie wiem, w którym, czy nie mam numeru wersetów, więc nie wiem, w którym to jest, ale Paweł mówi tak, że jest pierworodnym wobec każdego stworzenia, w nim zostało wszystko stworzone i teraz posłuchaj, jest tak, co i to, co w niebiosach i to, co na ziemi.
Mhm.
Czyli jest zejście z nieba na ziemię. Możemy powiedzieć wcielenie. To, co w niebiosach i to, co na ziemi. Później jest byty widzialne, niewidzialne, co wszystko stworzone i później jest i później przechodzi do, z nim, on jest przed wszystkim, wszystko w nim ma istnienie, pierworodnym spośród umarłych. Przez niego, aby pojednać wszystko ze sobą, przez niego i teraz jest to, co na ziemi i to, co w niebiosach. Czyli mamy niebo, ziemia i później jest i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach.
Zstąpienie i...
My, jak czytamy te teksty, musimy pamiętać, że Paweł, w ogóle autorzy biblijni, oni bardzo uważnie pisali te teksty. To, że jest tutaj zamiana tej kolejności, to nie jest przypadek. To nie jest tak, że a raz napisał tak, raz tak. Tutaj Paweł bardzo świadomie pokazuje, że jest taki ten moment wstąpienia z niebiosach na ziemi, z ziemi do nieba. Dlatego dla Dla Pawła Chrystus jest wszystkim. Jest tym, który wstępuje z nieba na ziemię i tym, który później z ziemi przechodzi do nieba. To znaczy Chrystus jest wszędzie. Dla Pawła on jest autentycznie zafascynowany Chrystusem. On po prostu nawet mówi, że na samym początku dziękujcie Ojcu, On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna. Nie mówi do królestwa swojego, że Ojciec przeniósł nas do swojego królestwa, czy do właśnie królestwa Bożego, tak jakby powiedział Żyd. Do królestwa Syna. Czyli zobacz, że dla świętego Pawła to jest potężna fascynacja Chrystusem. I ja czytając ten tekst, tak pomyślałem sobie, że o to chodzi w królowaniu Chrystusa. Znaczy taki zachwyt nad tym, że On jest Panem. Że Chrystus jest, czyli nasz taki osobisty zachwyt nad Bogiem. To znaczy, że wszystko, co całe moje życie, moje decyzje, sposób myślenia, nawracanie się, wszystkie postanowienia, niedługo będziemy, prawda, postanowienia adwentowe, tak, nie jeść cukierków i chodzić na roraty.
Nie jest cukierków.
Można, ale że to wszystko robię, jakby mając taką żywą fascynację Chrystusem. Bo ja w pewnym sensie zazdroszczę Pawłowi tutaj, jak czytam, ja tak naprawdę skupiam się na tym tekście, bo tu wybrzmiewa człowiek, który w każdym zdaniu podkreśla to, że on po prostu o Chrystusie to może mówić godzinami. On jest tak nim autentycznie zachwycony, a jednocześnie to, zobacz, a nie jest przesłodzone, nie jest nudne, nie jest takie, że tak jak czasem nasze kazania, że to tak, no niby mówimy o Panu Jezusie, ale to widzisz, że ludzie przestają cię słuchać, w pewnym momencie już sam się sobą nudzisz. To mówię o sobie akurat. <laughs> Natomiast tu jest człowiek, który mówi i w każdym zdaniu to wybrzmiewa to, że on autentycznie chce głosić Chrystusa, bo on go spotkał i w tym spotkaniu zastąpiła potężna zmiana w Pawle. I więc kiedy myślę Kościół, tutaj przepraszam wszystkich liturgistów, bo nie jestem liturgistą, biblistą jestem, kiedy kończymy ten rok liturgiczny właśnie uroczystością Chrystusa Króla, jakby pokazujemy, że ostatecznie to wszystko ma zmierzać do królowania Boga. Że to On ma być tym królem, ale takim królem, który nas fascynuje, pociąga, którym my chcemy autentycznie, żeby On był rzeczywiście tym pierwszym w naszym życiu. Przez to właśnie fascynację nim.
Ja myślę, że też istotne jest, żebyśmy trochę zauważyli, bo oczywiście możemy skupić się tylko na królu i na jego królestwie, ale jaka jest nasza relacja do tego królestwa, nie? Jaka jest nasza relacja do króla? Oczywiście ktoś powie, no tak, jesteśmy poddanymi, tymi, którzy jakby uznają jego władzę. Dobrze, to jest wszystko prawdą, ale ten pierwszy werset mi się wydaje, że jest bardzo taki fajny, ten pierwszy Przeczytany, czyli dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności.
Mhm.
W zasadzie to już dwa wersety prawie. Czyli dziękujemy temu, który nas uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych. Czym jest ten dział świętych?
No i to jest, znaczy to jest uczestnictwo w tym życiu Bożym, czy uczestnictwo pośród tych wszystkich, którzy widzą Chrystusa, którzy się Nim fascynują, którzy są przez Niego zbawieni.
Mhm.
To jest ten udział w takiej wspólnocie ludzi, którzy są wpatrzeni w Syna Bożego. Bo dla świętego Pawła, znaczy całe prawo znajduje wypełnienie w Chrystusie, bo Paweł będzie pisał, że Chrystus umarł zgodnie z Pismem, zmartwychwstał zgodnie z Pismem. To jest ciekawe, bo on przed nawróceniem pod Damaszkiem dla Pawła nic nie dzieje się zgodnie z Pismem w chrześcijaństwie. Natomiast po spotkaniu z Chrystusem wszystko się dzieje z Pismem. Wszystko się dzieje zgodnie z Pismem. Chrystus umarł zgodnie z Pismem, zmartwychwstał zgodnie z Pismem. Więc to królowanie, czy nasze, tak jak mówiłeś, nasze nastawienie do króla, to jest taki, oczywiście no, nasza relacja, która jest, uznajemy, jesteśmy poddanymi, służymy, ale z fascynacją. I właśnie między innymi ta fascynacja, czy ta wdzięczność bierze się z tego, że tak jak przeczytałeś, że Bóg nas uzdolnił do uczestnictwa w dziele świętych światłości, uwolnił z ciemności i przeniósł do królestwa umiłowanego Syna. Te rzeczy trzeba czytać razem. Że te wszystkie rzeczy, że ten udział, uwolnienie z ciemności, to nie jest po to, że o, i tak teraz mogę sobie iść gdzie chcę, bo jestem wolny, tylko ja mam możliwość bycia w gronie zbawionych, uwolniony z ciemności w królestwie Syna. Jakby te rzeczy trzeba czytać razem. To jest po to, w sensie to uwolnienie z ciemności jest po to, żeby być w królestwie Syna Bożego.
Mhm.
Czyli tu jest ten właściwy kierunek. Znaczy Paweł od samego początku pokazuje, jaki jest kierunek naszego, jaki powinien być kierunek naszych pragnień, naszej miłości, naszego zainteresowania, to właśnie Chrystus. I podaje przykłady, i podaje dlaczego.
Mhm.
Bo jesteśmy uwolnieni, bo już nie jesteśmy w ciemności, bo jesteśmy do tego królestwa wezwani.
Mhm. Jeszcze jeden wątek chciałem tutaj poruszyć w związku z tym czytaniem, że jakby Paweł wykracza poza czas. My teraz powiedziałeś bardzo dużo jakby o naszej relacji, to znaczy o naszej też więzi z Jezusem, jakby podporządkowania się Jemu, o tej światłości, ciemności, do której nas powołuje z ciemności do światłości. Ale tu jest jakby Paweł przedstawia to jakby tak bardzo Jakby wychodząc na zewnątrz, nie, pokazuje całą tą historię, nie?
Mówisz o tym stworzeniu.
I jakby to jest też bardzo chyba istotne w kontekście tej uroczystości Chrystusa Króla, nie?
Tak, tak.
Że bo Żydzi, wiadomo, że jakby on też dedykuje jakimś konkretnym ludziom ten list, ale wtedy, kiedy próbowano obwołać Chrystusa Królem, to jakby wszyscy skupiali się na tym, co potrafił zobaczyć, dotknąć sobie wyobrazić, a Paweł jakby totalnie omija ten temat, pokazując globalnie, że on jest obrazem Boga niewidzialnego, że on był przy stworzeniu, że on jakby się do tego odniósł.
Mhm. To jest w ogóle bardzo ciekawy wątek, ponieważ mówienie o tym, że wszystko zostało stworzone, że Bóg stworzył niebiosa, ziemię, byty widzialne, niewidzialne, trony panowania, zwierzchności, władze, to każdy Żyd by się pod tym podpisał. No tak, Pan Bóg to stworzył. Natomiast właśnie to, co robi tutaj Paweł, on mówi, że to wszystko jest w nim, w Chrystusie. Znaczy Paweł, mówiąc o takiej tej podstawowej prawdzie, którą Żydzi wyznawali, że no jedną z podstawowych prawd, że świat jest stworzony, że wszystko od Boga pochodzi, że to Pan Bóg nad tym panuje, to w tym momencie Paweł mówi, to się wszystko wydarzyło w Chrystusie. Czyli Paweł tak naprawdę tą katechezę o stworzeniu umieszcza w kontekście Chrystusa. Przecież po raz kolejny tutaj dla mnie no po prostu wybrzmiewa tam zachwyt nad Chrystusem, który jest no, początkiem, w sensie przez Niego wszystko się stało i dla Niego, czyli tutaj jest umiejscowienie tej prawdy o stworzeniu świata w Chrystusie. To jest oczywiście wyjście poza czas, tak stanięcie trochę, popatrzenie na całą tą rzeczywistość, ale pamiętajmy, że to jest też odwołanie do tej podstawowej prawdy, w którą wyznawali Żydzi. To też swoją drogą jest fascynujące, że jak sobie tak o tym pomyślimy, że ten mały naród, który był przecież otoczony przez te wszystkie wielkie cywilizacje. Tutaj z jednej strony właśnie cywilizacje w Mezopotamii, tutaj masz Egipt. Wielkie tworzyli te cywilizacje, tworzyły wielkie przecież systemy religijne i w tych systemach słońce było Bogiem, księżyc był Bogiem, gwiazdy były jakimiś bogami. Natomiast ten mały taki naród ma tą świadomość, ma tą objawioną prawdę, że to wszystko jest stworzone, że to nie są żadni bogowie, że to są po prostu takie rzeczy, które Pan Bóg uczynił. To jest fascynujące, bo oni właśnie wszystko naokoło, każda kultura naokoło nich mówiła im coś zupełnie innego. I to były kultury fascynujące, potężne, którymi się do dzisiaj zachwycamy, którymi oni się zachwycali, jak byli w Babilonie. Ale jednocześnie wiedzieli, że to wszystko jest stworzone przez Pana Boga. Czyli zobacz, że ta prawda o stworzeniu Świata przez Boga była bardzo ważna dla Żydów. Była bardzo ważna. I teraz Paweł, który umieszcza to w kontekście Chrystusa, to my już tego może tak nie przeżywamy tego, tak, ale dla tych pierwszych Żydów, którzy to brali, nawróconych na chrześcijaństwo, pierwszych chrześcijan, którzy to czytali, to dla nich to było niesamowite, że to, co ja od dziecka wiem, że to jest wszystko stworzone, to jedna z podstawowych prawd, to się wszystko działo w Chrystusie, przez Chrystusa, dla Niego.
Mhm.
To musiało naprawdę zwalać z nóg.
No absolutne, absolutne novum w kontekście jednak Chrystusa, który miał też naturę ludzką, prawda?
No.
A chciałbym jeszcze do jednego tylko wersetu się na koniec odnieść, bo już trochę czasu rozmawiamy, żeby nikogo, jak powiedziałeś, <laughs> nie zanudzić, ale myślę, że nie będzie to nudne.
Mhm. Ja się nie nudzę, tak więc. <laughs>
<laughs> Dostateczna rozrywka.
Ja o Biblii to mogę mówić tak długo. Mhm.
Ostatni werset, ten 20, aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą, przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach. I tutaj ta końcówka. Wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Wprowadziwszy pokój. Mówi się, że Chrystus jest księciem pokoju, nie? W jaki sposób to wprowadzenie pokoju, bo troszeczkę powiedzmy też odniosę się do tego, co mamy tu i teraz. Takie pragnienie, że jakby Chrystus, jakbyśmy ogłosili Chrystusa królem jednego czy drugiego narodu, czy każdy władca świata by go intronizował, no to na pewno zapanowałby pokój, ale chyba Chrystus nie chce od nas niczego na siłę, chce, żeby to były nasze decyzje odnośnie pokoju, prawda?
Mhm.
Pokój się rodzi w każdym sercu. Dlaczego mówi się o Chrystusie, że jest księciem pokoju, nie?
W ogóle w takich oczekiwaniach mesjańskich Starego Testamentu, to Mesjasz, kiedy miał przyjść, to miał zaprowadzić pokój. Ale pokój był rozumiany na tej zasadzie, że wszystkie narody będą podbite, a Izrael będzie królował, prawda? I wszystkie królowie z innych narodów będą przychodzić i tylko daniny składać. I tu jakby Paweł, no, mówię, on jest Żydem, który się zachwycił Chrystusem i on wie, że Chrystus, skoro Chrystus jest Mesjaszem, on w to wierzy, to musiał przynieść pokój. I dlatego i Paweł to widzi, tylko że Paweł doświadczył tego pokoju od Chrystusa, kiedy on się z nim spotkał. I wtedy całe życie, wszystko nagle tak Pawłowi się złożyło. I on później już mówi, ani życie, ani śmierć, nic nie jest w stanie mnie odłączyć od miłości Chrystusowej. Bo jemu się cały świat, wszystko to, co uczył, jemu to się wszystko pokładało. To jest w pierwszym takim znaczeniu. Znaczy, Chrystus zaprowadzi pokój na świecie, kiedy przyjdzie po raz drugi. Znaczy, drugie przyjście Chrystusa będzie, drugie i ostatnie będzie, no to będzie właśnie ten Cały ten sąd i to, o czym wszystko, czego myślimy, czego się boimy, to o czym Apokalipsa bardzo pięknie mówi, jednocześnie będzie właśnie między innymi zaprowadzeniem pokoju, ale takiego, że ludzie wszyscy wreszcie zobaczymy Boga twarzą w twarz.
Drugie i ostatnie.
I to będzie ten właściwy pokój. Natomiast no, Paweł doświadczył tego pokoju, kiedy prześladował chrześcijan. No nie? On jechał do Damaszku z listami polecającymi, żeby chrześcijan więzić. I on najpierw doświadczył takiego miłosierdzia Chrystusa w tym spotkaniu pod Damaszkiem, a później zostaje przyprowadzony właśnie do chrześcijan, którzy się nad nim modlą, ten Ananiasz, który go uzdrawia ze ślepoty.
Mhm. Uzdrawia. Mhm.
Czyli Paweł zobaczył ten inny świat, co prawda jeszcze w tak zalążkach. Paweł nie jest naiwny, on wie, że to nie jest taki pokój światowy.
Mhm.
On to prześladowany, on to widział, że to nie będzie takie od razu. Natomiast już gdzieś w zalążku doświadczył czegoś zupełnie innego, że ten, który prześladował i chrześcijanie mieli pełne prawo, żeby go wyrzucić, nagle go przyjmują, mówią o Chrystusie, samego Chrystusa spotkał, który go też dał mu taki właśnie pokój, mówi, popatrz Paweł, prześladujesz mnie, a teraz i cyk, cyk, cyk i nagle mówi, wow.
Mhm. No i dzieli się w swoich listach niejednokrotnie swoim doświadczeniem i tym właśnie, że Chrystus dał mu pokój. No i chyba tym będziemy pomału kończyć. Też takim życzeniem, że nie musimy w sposób taki powiedzmy zewnętrzny intronizować Chrystusa królem, tylko może przede wszystkim ma być tym, kim był dla Pawła. Mistrzem, księciem pokoju.
Tak, ja myślę, że i tego sobie życzmy wszyscy tu obecni i wy, nasi drodzy słuchacze, takiej fascynacji Chrystusem.
Tak jest.
I wtedy, jak będziemy się autentycznie Bogiem zachwycać, fascynować, autentycznie będzie nas Chrystus interesował, będziemy wręcz tak no, naprawdę radośni z tego faktu, że możemy Chrystusa dotknąć w Komunii Świętej, że możemy na Niego patrzeć, że jest między nami, że chce naszego zbawienia i pokoju, to wtedy no, to będzie oddawanie tej właściwej chwały Chrystusowi jako Królowi, kiedy nasze życie będzie też jakąś fascynacją Bogiem. To jest ten... Bo można oczywiście ukoronować Pana Jezusa, można, ale jeżeli na tym poprzestaniemy, to jest ten wyraz zewnętrzny, który szybko przeminie.
Ten kierunek. Ma się wydarzyć coś więcej.
Amen.
Dobrego przeżywania Niedzieli Chrystusa Króla. Moim gościem był ojciec Grzegorz Kuraś, ja jestem ksiądz Dominik Szymański. Szczęść Wam Boże.
Z Panem Bogiem.